Pa typa jak walił banią. Nie no, on się naćpał. On się naćpał chyba, stary. <laughs> O stary, nie. Dobra, ban. Elo. <laughs>
Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić lajka, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale i napisać jakiegoś fajnego komentarzyka, do którego mógłbym przypiąć moje magiczne serducho. B, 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 B.
Tutaj zenciak jest to słuchajcie, kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, fajnie jakbyście zostawili tutaj łapkę w górę, wbijmy tutaj uwagę tak z sześćset łapek w górę, to yy, pojawi się kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, prosiłbym was wszystkich, żebyście napisali w komentarzu yy, najgorszy gracz, ok? Najgorszy gracz to przypnę wam serduszko i słuchajcie, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwonem, bo kurde, musicie być na bieżąco po prostu i wbijamy, słuchajcie, trzydzieści koła do końca wakacji. Wiem, że to jest niemożliwe, ale nie no, może jest możliwe, mo- może damy radę. Yy, dobra, także yy, zapraszam do oglądania. Elo, tutaj zenciak!
B, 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 B.
Yy, dobra, <laughs> yy, nieważne, nieważne o co chodziło. Yy, kto wie, ten wie. Taka beczka z typa, ale dobra, walić to, nieważne. Yy, dobra, mordy, dzisiaj sobie generalnie posprawdzamy cheaterów. Yy, ponieważ zarzucono mi, że nie sprawdzam i w ogóle, no to dobra, no to sprawdzimy tych cheaterów, zobaczymy. Yy, wcale tu nikt nie sprawdza, nie? Ale dobra, nieważne.
Poprzez dwie godziny, którego na serwerze nikt mnie nie sprawdził, nikt się do mnie nie tepnął, totalnie nic się nie działo. I poprzez dwie godziny, poprzez dwie godziny.
Yy, dobra, także robimy taką sytuację, że ja się typam do... Ogólnie sobie na razie... Ej, co to jest za typek? Ty. Co on tak banią nawala? Ja pierdzielę, co to jest za gracz? Co jest? Co jest z typem, kurde? Ej, to są cheaty. Ej, bez kitu, <laughs> nie, no nie mogę, pa tego typa. Czekaj, szybko, czekaj, sobie skopiuję tylko to. Pa tego typa, gościu. Nie, tepam go na losowe gdzieś. Kolaks. Pa typa jak walił banią. Nie no, on się naćpał. On się naćpał chyba, stary. <laughs> O stary, nie. Dobra, ban. Elo. <laughs> Nie, ale ziomek był dobry. To akurat mi polepszyło dzisiaj humor, nie? Bez kitu. Elo tutaj, tutaj, ziombel. Yy, co tam? Yy, co tam u ciebie? Co tam? Jak tu sobie kopiesz? Pokaż mi, czy masz jakieś cheaty? Chyba nie masz cheatów, co? Chyba nie masz. Okej, okej, to cię w takim razie mogę z- chyba zostawić. Yy, I lecimy od razu do następnego gracza, do jakiegoś Dave'a. Okej, Davik. Davik, pokaż mi co tutaj... O kurde, widzę, że się zbugowałem. A nie, nie zbugowałeś się. Dobra, w ogóle, czy ja jestem na Vanishu? A, ja byłem na Vanishu, dobra, to nieważne. Yy, dobra, mordo, co mi się tutaj wyświetliło, że masz, słuchaj, że wykryto ci, ci cheaty. O, dobra. Hmm. Czy ty masz te cheaty? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Zróbmy tak, mam pomysł. Zróbmy tak, zróbmy tak. Zobaczymy, czy... O, o dobra, wiem co zrobimy. Zobaczymy, czy jakby mnie widzi yy, na tracerze, czy coś takiego, czy ma tracera. Nie, chyba mnie nie widzi. Okej, okej, czyli chyba jednak nie wie, gdzie jestem. Dobra, kozak.
Yy, dobra, mordo, tutaj już, już, już byłem, tutaj widzę, że o, admin się już od razu tepnął, także yy, nikt mi nie zarzuci, że administracja nie sprawdza. Dobra, dobra, w ogóle wbijcie na mój serwer z H C kropka P L, po, polecam, polecam. Ej, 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 widzowie, bo chyba mi właśnie internet wywali-, wywaliło, więc y, zostawcie łapkę w górę. Yy, bo kurde, ty, czemu ja znikłem? Czemu ja znikłem? <laughs> O kurde, no nie. Jedna łapka w górę równa się jedna złotówka na nowy internet dla Zenciaka. Okej, dobra, widzę, że zostawiliście bardzo dużo łapek, yy, bo właśnie sobie kupiłem już nowy internet. Yy, w ogóle tu jest jakiś admin, yy, jest admin mój, yy, może do niego sobie wbijemy, yy, zobaczymy, co robi. Yy, siema mordo.
Channel switched. Sound resumed.
O, zenciak.
Sound muted.
<laughs> Dobra, jednak wychodzę. <laughs> W ogóle pójdźmy sobie na kanały publiczne na TeamSpeaku, może coś admin coś powie, znaczy jakiś ziomek coś powie śmiesznie.
Sound resumed.
Cze-, siema mordo. Co tam? Halo. Halo, no, nie olewaj mnie. Nie, nie, proszę. Okej, ten ziomek, yy, no.
Sound muted.
Okej, ten ziomek mi za dużo nie powiedział. Dobra, pójdziemy sobie do następnego. Yy, czekaj, wejdź, o, wejdźmy sobie, albo nie tutaj, tylko tu, dobra.
Channel switched. Channel switched. Channel switched. Sound resumed.
Elo, mordy.
Boko.
Co tam?
Kto wbił?
Hello.
Kevking?
Yy, nie, zenciak.
O kurwa, dobra.
Yy, co tam, jesteście, jesteście na serwerze, czy nie?
Dawaj na Dragona. Na Dragonie gramy.
A, to szkoda, kurde, bo chciałem sobie z wami pograć. Ale na Z H C. No dobra, no to skoro tak, dobra, to idę gdzieś indziej, no elo.
Siema.
Halo.
Moja mama.
Co tam, mordeczki?
Halo?
Co tam, mordeczki, gracie na Z H C?
O, cześć. No oczywiście.
Dawaj nick,
No.
To e, Antolux, tak.
dawaj nick, jesteś na serwerze? Antolux, siema mordo, o kurde, ale masz fajną gildię.
Siema.
Masz fajną gildię.
Dzięki.
Yy, chodź stary, kurde, bo ja faworkę dzisiaj robię.
No, przebijamy te, teraz mieliśmy przebijać.
Wiesz co?
No.
Dzisiaj właśnie robię faworkę, więc chodź, ci tutaj rzucę coś może.
O, jak fajnie.
Chciałbyś coś?
Tak.
Co byś chciał?
Ja, ja chciałbym.
Pa, jaki mam kilo.
Dobra, to tepam twojego
Tylko nie miecz.
Buddy joined your channel.
kolegę. Siema, wyjdź tam na chwilę.
O.
O, dzięki.
Buddy was moved out of your channel.
Yy, dobra stary, to zróbmy tak, że ja tutaj zarzucę ci parę premium case'ów, co ty na to? Ale to musisz, musisz, nie wiem, coś, faj-, coś śmiesznego zrobić, żebym, że-, żebyś zasłużył na te, na te premium case'y.
Patrz. Ej, chwilę, poczekaj, dziesięć sekund.
No. No, czekam, czekam. No i co? No dawaj.
Ja mogę coś śmiesznego w tym czasie zrobić.
To zrób, to dawaj.
Okej?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Już.
Co, co ty robisz?
Dobra.
Okej?
Co ty robisz?
Jestem u góry.
Co ty robisz? Ej, stary, zginiesz! No co za ty? Ej, skoczył do tej dziury, co za ty? Dobra, dawaj nick, dawaj nick. To jest Stefan tu. Antolux, nie? O kurde, sorry, sorry, czekaj, czekaj.
No.
Dobra. No co? Jak zginąłeś? To akurat nie, to nie była moja wina. To przepraszam. Dobra, stary, zasłużyłeś tutaj na...
No. Jej.
Masz tutaj dziewięć premium case'ików. Yy, a co robi lagi?
Jej!
Dobrze, dobrze, nie? Dobra, mordo, a ty co?
No.
Co ty robisz? Nie, nie skacz. Nie pozwolę ci skoczyć.
Nie. Co ty? Przecież... O kurde, gdzie ty idziesz? No co ty chcesz zrobić? Lagi.
Mieliśmy tak trochę wbite po bacona.
Dobra, lagi. Słaby jesteś. Ale masz jednego premium case'a.
Jeee, <laughs> ma dziewięć.
Dobra, to siema mordy. No, także widzicie, całkiem spoko.
Sound muted.
Yy, tutaj gracze są bardzo mili, nas-, mile nastawieni, także zapraszam na Z H C kropka P L. Yy, oczywiście tutaj łapkę w górę możecie zostawić. I słuchajcie, ocenimy sobie jeszcze pierwszą, pierwszą gildię w topce, zobaczymy, co tu się dzieje. Halo, halo, Wej, wchodzimy tu jak do siebie. Eee, Okej, no nie, do podziem chyba nie wchodzę, czekajcie, G M trzy. Yy, dobra, ocenimy sobie to, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Widzę, że w tej gildii za bardzo nic się tutaj nie dzieje, więc w sumie słabo, okej. Yy, okej, dobra. Nie no, tu nic nie ma, przebita jest. Słabo, słabo, strasznie. Dobra. Yy, mi się zdaje, że możemy już kończyć ten odcinek, także wiecie, co robić. Zostawcie jakąś łapkę w górę dla mnie. Oczywiście wbijajcie na mój serwer, subskrybujcie mój kanał i mogę wam już jedną rzecz powiedzieć. Bar-, bardzo ciekawą. Nowy sezon Z H C, sierpień. Więcej nie powiem. Oglądajcie filmy. Pozdrawiam, siema.